Dzień dobry Państwu. Dro... Trochę się już nie widzieliśmy, ale y, witamy Państwa w nowym rokiem, z nową energią. A ze mną prasę przeglądają: y, Sylwia Rzepka, Janina Pokaska i Maria Nawrot. Co będzie dzisiaj? No, trochę nas nie było, ale widać, że nas y, widzowie oglądają. Oglądają naszego facebooka, oglądają naszą stronę internetową. I muszę Państwu powiedzieć, że wczoraj zadzwoniła do nas e, słuchaczka, widzka, wi, powiedziałabym bardziej, e, z Piszkowic, e, z powiatu kłodzkiego. E, prosiła nas o interwencję w sprawie e, niemożności kupna węgla w tak zwanej cenie regulowanej. Wprawdzie pan dostał już pieniądze, ale węgla nie ma i niestety musi kupować węgiel na worki. A wiadomo, że ta cena jest zupełnie inna, i zanim zima się skończy, pewnie mu się jego limit skończy, nie będzie miał nawet na tę cenę regulowaną. Także y, ja tę informację wysyłam do pani poseł Wielichowskiej, która jest y, posłem z tamtego okręgu. Y, myślę, że jest bardziej, y, bardziej w temacie, albo wiem, jest to jej rejon. A co dzisiaj w naszym programie? Myślę, że ja opowiem o tym, że więcej dzieci w kolejce poszkolny obiad. Będziemy też mówić o, o tym, co, co, z dzisiej... co z biznesem, co z naszymi małymi przedsiębiorcami. I to jest chyba najważniejszy temat. Zacznijmy może. E, proszę Państwa, dziennik Gazeta Prawna pisze, że inflacja dusi przyjemności. W jaki sposób? No proszę państwa, łatwiej jest zrezygnować, na przykład, z pójścia do fryzjera, czy zrobienia paznokci, czy na przykład wyjścia do restauracji na mieście. Także dużo osób z tego rezygnuje i już właśnie te branże, te, ten sektor, odczuwa skutki gospodarcze, że coraz więcej się zamyka lub zawiesza ten sektor. I właśnie dziennik Gazeta Prawna pisze, że nawet w okresie pandemii nie było takiej ilości zamknięcia czy zawieszenia działalności, działalności gospodarczej. gospodarczej. Ale to się też wiąże z tym, że były dopłaty. Ten, ten okres takiego letargu był dosyć długi, bo no przedsiębiorcy nie są, są normalni, w związku z czym potrafią liczyć i widzą, że Niestety, ale ilość ludzi, która przychodzi na co dzień, no nie pokrywa im kosztów. Zwłaszcza, proszę Państwa, dzisiaj, kiedy, kiedy energia elektryczna. Wszędzie podwyżki. I gaz poszedł w górę tak niewiarygodnie, że no, no niestety będziemy się jeszcze długo borykać z tym, żeby, bo wydawałoby się, że, że to jakoś tam się stabilizuje. Ale zanim przedsiębiorcy złapią oddech. Drugi. To jeszcze to trochę jeszcze. minie, Takie gdyż jest. Dziennik Gazeta Prawna również podaje, że według analityków inflacja bazowa w miesiącu grudniu była wyższa niż w miesiącu listopadzie, a w następnych miesiącach będzie, proszę Państwa, jeszcze gorzej. Tak podają Dziennik Gazeta Prawna. I również tutaj w innym artykule pisze, że polski biznes nie ma widoków na przyszłość. Dlaczego? Dlatego, że w ubiegłym roku e, był spadek liczby e, działających podmiotów gospodarczych i wykreślono, proszę Państwa, z rejestru, e, albo Nie zawiesiło to? się, było o 50 tysięcy więcej e, zamkniętych lub zawieszonych przedsiębiorców. Niż nowo powstałych, a w poprzednich latach zanotowano zawsze zwyżkę, jakby tych osób, które otwierały działalność gospodarczą, nad spadkiem. I co do tego się przyczyniło? No, Dziennik Gazeta Prawna podaje, że z pewnością polski ład i wiadomo, wysoka inflacja, wojna na Ukrainie, podwyżki cen energii. Także proszę Państwa z pewnością najbliżej, w najbliższym czasie nie będzie lepiej, a będzie jeszcze gorzej i więcej osób, więcej przedsiębiorców zamknie swoje działalności gospodarcze 1 stycznia 2024 roku. Ale dlaczego, to opowiem Państwu w dalszej części, a teraz przekazuję głos Janinie. Ja jeszcze tylko dodam, że 100% też pójdą w górę i dzisiaj akurat czytałam, że ten WIBOR się zatrzyma na tym samym poziomie 7,1. 3M. Czyli nie mamy szans po prostu, nie? Spłacić ten kredyt. Jak to się mówi, tak. do końca życia o kredycie. Taka, tak. <grym> od 1 stycznia bieżącego roku, 23 już, za spóźnienie w złożeniu deklaracji PCC3 trzeba będzie się liczyć z karą w wysokości nawet do 70 tysięcy zł. Zakup samochodu podlega opodatkowaniu podatkiem od czynności cywilnoprawnych. Obowiązek podatkowy powstaje z chwilą zawarcia umowy sprzedaży. Na złożenie deklaracji PCC-3 mamy 14 dni. Jeżeli nie wywiązujemy się z tego obowiązku, za spóźnienie urzędnik ma prawo naliczyć karę w wysokości do 70 tysięcy złotych. No ciekawe jest to, że ostatnio, nie wiem czy Państwo zauważyli, ostatnio nagminnie, jeżeli się wprowadza nowe przepisy, to tylko straszę się karami. Tak. I to takimi zupełnie absolutnie nieadekwatnymi, nieprzykułomiernymi nie nie? do, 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 do samego przek przekroczenia yy, przepisów. No. Ja jeszcze dodam, że rejestracja do VAT-u jest na tyle skomplikowana, nie wiem, jak w innych e, województwach, ale we Wrocławiu na przykład, po prostu nie ma możliwości rejestracji do podatku VAT. Przekroczyłeś limit, limit ja przekroczyłam w tym roku, w zeszłym roku, przepraszam. Do tej pory nie mam rejestracji, ale muszę ten podatek zapłacić. I już I w lutym. Tak, I w lutym już nie będzie prawa do odliczenia tego podatku dla moich kontrahentów. Będą musieli zrobić korekty. No jasne. <śmiech> <śmiech> Jak zarejestrują wstecz? Mam nadzieję. Muszą. Ech, proszę państwa, no widzicie. i to, to pozdrawiamy w sumie urzędników. No pozdrawiamy, pozdrawiamy. urzędników, no oni też nie mają łatwego, łatwego życia. Też nie mają, ale prosimy, yy, żeby, żeby po prostu szybciej taki... ta rejestracja jednak yy, szła do podatku VAT. Wiadomo, że muszą sprawdzić, czy... Limit, limit musi być podniesiony. Limit yy, było dobrze yy, pod, yy, do podnieść. Tak, to prawda, bo to przecież inflacja. Bo tak, co to jest 200 tak, tysięcy. Tak, co to jest 200 tysięcy. Inflacja, inflacja, jeszcze raz inflacja. A co za tym idzie? Podwyżki cen. No i co? No Biedniejemy, proszę Państwa. Więcej dzieci w kolejce podarmowe obiady. Posiłki w szkołach zdrożały. Ich ceny w tym roku poszły w górę, a w niektórych placówkach już nawet dwukrotnie, pisze Gazeta Prawna. Kto przybywa uczniów, którym należy pomóc, czyli dopłacać do ich posiłków, ponieważ, no niestety, ale sytuacja ekonomiczna w rodzinach się pogarsza, a będzie jeszcze coraz gorsza. Chciałam tylko przypomnieć, że pomoc otrzymają osoby których dochód nie przekracza 1552 zł dla, dla osób samotnie utrzymujących się, czyli matka z dzieckiem na przykład. I dotąd to było 1164 oraz 1200 zł dla osoby w rodzinie do tej pory 900. Y Ceny wzrosły mniej więcej tak, że w tej chwili jest 11. Cena wzrosła o 3 zł. Ale to jest tak, że szkoły doskonale wiedzą, które dzieci powinny dostać dofinansowanie i które dzieci po prostu powinny jeść w szkole posiłki. Bo to różnie bywa. Czasami jest tak, że ta, ta baza przekracza odrobinkę. Ale niestety no, rodzina jest dysfunkcyjna i przydałoby się, żeby dziecko jadło obiady w szkole. No, po prostu albo firmy cateringowe dokładają te, tych kilka posiłków, no, albo trzeba sięgnąć do, do pieniędzy gminnych. Marek Wójcik, pełnomocnik zarządu do spraw legislacyjnych ze Związku Miast Polskich, zauważa, że wraz ze wzrostem kryterium nie rośnie jak dotąd kwota udzielana na realizowanie wsparcia. Czyli, to jest tak, proszę Państwa, że owszem, kryterium się podniosło, ale ilość pieniędzy w gminie zostaje ta sama. Czyli tak naprawdę, albo, albo gmina musi wygospodarować dodatkowe pieniądze, albo zmniejszyć ilość dzieci. No to, to jest dosyć niehumanitarne. No matematycznie nie da się inaczej. To, to tak właśnie wygląda. Wzrost kryterium jest o 300 zł, a jak mówią ekonomiści powinno być przynajmniej o 600 zł, wtedy Wtedy wszystkie dzieci by się ułapały na, na, na to kryterium? Niestety, niestety, ale no, trzeba będzie, gmina będzie musiała jakoś te pieniądze wygospodarować. I znowu rząd przerzuca odpowiedzialność za mieszkańców, za swoich obywateli, za swoich wyborców, proszę Państwa. Na samorządy. A potem się mówi, że samorządy podnoszą lokalne podatki. A jak mają nie podnosić? Bo sama wolę zapłacić więcej za psa, gdybym go miała, albo kota, żeby, żeby jednak te dzieci miały te posiłki. No ale to różnie to bywa. Gminy mają wystarczająco dużo nałożonych kar, dotacji i różnych innych. Str straszących ich rzeczy, żeby, żeby już nie wiem, niedługo będziemy musieli, chyba się, ch chyba się musieli, będziemy musieli składać na to wszystko. To, no trudno. To ja tylko powiem, że rząd nie tylko na gminy przerzuca tak sam odpowiedzialność, ale również na księgowych, proszę Państwa, i o. to od dłuższego czasu, ponieważ no, kto tak naprawdę o obowiązkach podatkowych? informuje przedsiębiorców? No księgowi, ponieważ no, mało się słyszy, jest bardzo mało jakichś szkoleń, które są ro, robione przez Ministerstwo Finansów. Wszystko jest na księgowych przekładane i proszę Państwa, z tym się tyczy też ten temat, o którym Państwu mówiłam, że nie dość obowiązki na księgowych, znowu chcę rząd przerzucić, można aby tak to ująć, to jeszcze właśnie, że od 1 stycznia 2024 roku dużo z Państwa przedsiębiorców pozamyka swoje firmy. Dlaczego? Dlatego, że nie poradzi sobie z cyfryzacją, z nową technologią, z wystawianiem faktur elektronicznych, a przymusowo obowiązek dla wszystkich przedsiębiorców będzie właśnie od 1 stycznia 2024 roku i to nie waży, czy wystawiacie Państwo że jesteście dużym przedsiębiorstwem, wystawiacie dużo faktur, czy na przykład jedną, czy dwie faktury w miesiącu. I proszę Państwa, zachęcam do mojego artykułu w Rzeczpospolitej do przeczytania go, ponieważ zwróćcie Państwo uwagę, że tak naprawdę dane GUS Głównego Urzędu Statystycznego z marca 2021 roku pokazują, że co piąty mieszkaniec Polski ma ponad 65 lat. Czyli tak naprawdę jesteśmy państwem już od wielu lat starzejącym się. Tak. A to powoduje, że wiemy, że dużo osób po prostu w podeszłym wieku nie radzi sobie z cyfryzacją i z przymusową tak naprawdę z cyfryzacją. I dlatego nie poradzi sobie również z krajowym systemem e-faktur, żeby wystawiać faktury sprzedaży. Myślę, że tutaj właśnie zamysł był, żeby to biura rachunkowe wystawiały w imieniu klienta, wsparły go w wystawianie faktur, tylko proszę Państwa. Pana się za to. Pierwszy, odpowiedzialność za wystawiania faktur, jeżeli jest należycie wystawiona, to grozi więzienie do trzech lat, czyli który księgowy się zdobędzie na to, żeby wystawiać faktury w imieniu klienta, to jest raz, ale drugie, proszę Państwa, księgowi nie mają czasu nie mają czasu, żeby, mają bardzo dużo innych obowiązków, a w nowym, nowa faktura ta elektroniczna, tam jest 300 pozycji do wypełnienia, gdzie teraz w tej chwili jest 30. To ile informacji trzeba od tego przedsiębiorcy uzyskać, ile to czasu będzie wymagało, żeby wypełnić jedną fakturę, a jeżeli biuro rachunkowe ma 100 klientów, to nie jest w stanie po prostu się z tym wyrobić. I jeszcze taki problem, bym powiedziała, że może by było powiedzieć a to zatrudnia dodatkową osobę i sobie tam wykwalifikuje księgowego do wystawiania faktur. No proszę Państwa, nie jest tak łatwo, ponieważ młodzi ludzie nie chcą iść w kierunku księgowości, bo raz, że ten zawód jest nieuregulowany, nie ma prestiżu, jak już wcześniej wspominałyśmy. W poprzednich odcinków, ale proszę zauważyć, przychodzi do mnie e, na przykład nowy taki student, którego będę sobie e, szkolić, szkolić e, na księgowego, no i za 2-3 miesiące to, co on się nauczył, wszystko się zmienia. Tak. I on od nowa musi się uczyć. No i on traci po prostu tę chęć, żeby iść w tym kierunku, tym bardziej że na księgowego, proszę Państwa, żeby wyszkolić dobrego księgowego, to z 4-5 lat tak, tak naprawdę. Tak, tak. Także brak jest w ogóle mm, księgowych na rynku pracy, tym bardziej, że w czasie pandemii bardzo dużo bardzo dobrych księgowych w podeszłym wieku właśnie nie poradziło sobie z tym cyfryzacją i odeszło od zawodu. Tak. I teraz naprawdę jest. E, nie wiem, ja nie ty też masz, ja mam telefony od przedsiębiorców, gdzie nowy przedsiębiorca do mnie dzwoni, mm. i mówi, jest pani siódmym czy ósmym biurem rachunkowym. Do którego dzwonię, który prosi o to, żeby zajmują się jego księgowością, bo nikt już nie chce po prostu Mieszko. przyjmować więcej. Tak, tak. Tak? Fakt, że jeżeli tak jak mówiliśmy, pozamyka się część firm, bo coraz więcej się ich zamyka, no to na to miejsce się dzwoni. Tylko proszę Państwa, jaki system to wytrzyma i jak długo? I to, jest, to jest pytanie retoryczne, powiedziałabym. <głos> <głos> tak, także zachęcam. No niestety rynek odpowie na to pytanie. Tak, także proszę Państwa, zachęcam do artykułu. Jeszcze tylko zapomniałam wspomnieć, że były konsultacje też w Ministerstwie Finansów, proszę Państwa, i tam dużo wyszło właśnie na tych konsultacjach tego krajowego systemu e-faktur. E, brało w nich udział kilka organizacji, w tym też Stowarzyszenie Księgowe w Polsce. I co te organizacje powiedziały? Że co potrzebuje? Czas, wsparcie i finanse, czyli wsparcie ustawodawcy z pewnością, czas, czyli może wprowadzenie tego systemu e, e, elektronicznych, tak jak JPEG był, e, tak. nie wiem Maria czy pamiętasz, jak JPEG był wdrażany, że najpierw dla dużych przedsiębiorstw, później dla średnich i na końcu dla małych żeby mogli się ci mali po prostu przedsiębiorcy e, przygotować, no i finanse, proszę Państwa, bo nie ukrywajmy, że system e wdrożenia wdrożenie go będzie kosztowny, tak, czyli może jakieś dotacje e, albo ulgi e, przez e, ustawodawców zrobione, a to by się przydało, no bo przedsiębiorcy już nie mają pieniędzy, nie? No już nie mają i nie wiem, czy, czy w tej sytuacji będą mieli, bo się może okazać, że księgowa zostanie zamknięta na 3 lata na wyznanienie jednego z przedsiębiorców i w ten oto sposób 100, 100 przedsiębiorców pozostanie bez opieki prawnej i w, i w i, księgowej. I księgowej. Tak. Ale zarobią budowanka. No, także <laughs> z góry współczujemy. Tak, dokładnie tak. To nie jest, to jest bardzo ciężki zawód. No a ja na sam koniec chyba jestem ostatnio. Jeszcze nie. Jeszcze nie. Ale jednak dobra wiadomość. Młody nie musi składać rocznego PIT. Zwolnione z podatku są przychody z etatu, zlecenia i od 2022 roku także zasiłek macierzyński. Zbliża się termin złożenia, spraw złożenia deklaracji podatkowych. Za rok 22. I osoby, e, które do, u, osoby do ukończenia 26 roku życia nie muszą składać tych deklaracji, jeżeli limit e, nie, e, przychodów nie, nie przewyższa 85 528 zł rocznie. W Państwa w ogóle e, z pytaniami, to też jest tak, że pamiętajcie Państwo, że teraz Rozlicza Was urząd skarbowy, tak naprawdę. Trzeba tylko sprawdzić. Trzeba sprawdzić no tak, oczywiście, przecież. ale w tym roku, proszę Państwa, Ministerstwo Finansów zapowiedziało, że, e, bo w trakcie polskiego ładu ulga przecież została zniesiona, tak? Tam e, e, nie mogę sobie przypomnieć. E, ulga dla klasy średniej o, mm -hmm, została zniesiona, teraz. i że Ministerstwo Finansów, bo wtedy jakby trzeba trzy razy jedną deklarację tak naprawdę przeliczyć, i która jest korzystniejsza forma. E, tak i Urząd Skarbowy sam będzie przeliczał i wybiera, wy, ma wybrać dla Państwa e, korzystniejszą, e, korzystniejsze rozliczenie. Zobaczymy, jak to będzie działać. Mam nadzieję, że będzie bardzo dobrze działać, e, bo jednak przeliczyć w, e, deklarację PIT w każdym po prostu stosunku, czy to z ulgą, czy bez ulgi, tak, to nie jest wcale takie proste. Tak jest. No cóż, z jednej strony istnieje prawdopodobieństwo, że duża część na przykład emerytów rencistów otrzyma te, te pieniądze, bo to jest tak tych, tych lepiej trochę zarabiających, czyli tych z większą emeryturą, ale z drugiej strony życzyłabym bardzo sobie i, i wszystkich państw, wszystkim państwu oraz księgowym, żeby jednak był jeden system. Jeden system, jedno naliczenie, jedno rozliczenie. Robi się wciąż w kółko to samo. To jest po prostu okropna sprawa. W ogóle życzymy sobie prostych... Prostych, podatków. jasnych podatków, bo wprawdzie, jak, się, jak to się mówi, tylko podatki i śmierć. To, to jest coś, co, czego nie unikniemy. Niemniej jednak, śmierć jest prosta, więc podatki też mogłyby być troszeczkę. Troszeczkę lepsze. Słuchajcie, mam jeszcze, mam jeszcze coś, co, o czym pisze Gazeta Prawna, mianowicie telewizja coraz bardziej rozproszona. To właściwie tyczy bardziej, bardziej nas, nas, naszego tutaj jakby zawodu i tak czegoś, co, co robimy. Okazuje się, że coraz mniej ludzi ogląda telewizję. Nie mówię, że w ogóle nie oglądają niczego, nie, bo to może mniej czytają, więcej oglądają. Niemniej jednak yy, ta, wielka czwórka, czyli telewizja Jedynka, dwójka, Polsat i TVN yy, mają jeszcze bardzo dużo reklam, ale w związku z inflacją, w związku z wycofywaniem się dużych podmiotów mają i teraz troszeczkę mniej, bo, bo mają też mniej widzów, natomiast bardzo jakoś tak chętniej oglądane są małe stacje telewizyjne, małe platformy i to jest, i to jest dla nas dobra, dobra wiadomość. Chciałam tylko powiedzieć: choć część stacji tematycznych znalazła się w strefie spadku. To, najmniej kanały, to najmniejsze kanały wyraźnie wzrosły. W, 2020, w 2021 roku ich udział był pomijany, a teraz przekroczył już 1%. I chciałam też powiedzieć, że o ile wzrosły udział rynku w samej telewizji 2,5-3%, to już małe telewizje mają wzrost 3-5%. To jest bardzo, bardzo do, dobrą dla nas, małych telewizji, informacją. I chciałam też powiedzieć, że tegoroczne podwyżki w telewizyjnych biurach reklamy wynoszą średnio kilkanaście procent, wahają się od 5 do 25 procent. I tutaj, proszę Państwa, będzie autoreklama. Mianowicie, jeżeli, jeżeli macie Państwo małe budżety, jeżeli macie Państwo chęć pokazania swojej, Swojej firmy, to serdecznie zapraszamy do nas. Wkrótce nowa strona internetowa, stawki do negocjacji. <głosy> <głosy> Dziękujemy bardzo. Myślę, że to wszystko na dzisiaj. No, nie jest łatwo, ale jak widzicie Państwo, no, trzeba jakoś przeżyć. Każdy kryzys da się przeżyć. Czego Państwu życzę, żebyśmy się spotkali w następnym programie z jakimiś lepszymi informacjami. A dzisiaj przegląd prasy ze mną przeglądały. Janina Pokaska, Sylwia Rzepka i Maria Nawrot. Dziękujemy bardzo i do zobaczenia za tydzień.